osiemnastego grudnia zrobiłem dla was konkurs na czterdzieści złotych PaySafeCard z okazji tysiąca subów i w Sylwestra zrobiłem live'a, na którym losowałem zwycięzcę, a więc zapraszam do obejrzenia urywka z losowania zwycięzcy. Ale dobra. Ja wam jeszcze raz, czat, dziękuję za oglądanie tego live'a. Widzimy się w nowym roku, ale zanim go zakończę, to ostatnia chwilka, no bo tak jak mówiłem w odcinku, wyniki konkursu. A więc co? Już załadowałem, tu jest link. Yy, wszystko jest git, jest git. Daj to losowanie, robię biały. Tutaj jest osiemnaście komentarzy, klikam start i uwaga, uwaga! Miku, obserwuję cię od dziś i mi się pokazałeś na głównej. Potem, <clears throat> potem twoim filmy i zacząłem cię oglądać. Gratulacje, Miku, ale zanim to, to czekajcie, bo muszę sprawdzić, czy Miku mnie subskrybuje. <laughs> Więc wchodzę jeszcze na tego. W sumie tak też mogę wejść, ale dobra. Są dwa sposoby. I nie ma. Nie ma. Proszę bardzo. osiemnastego grudnia. Napisałem, że subskrybuję od dziś, chociaż w sumie Miku, Miku, Miku. No nie ma go. Nie wiem, kiedy napisał komentarz, sprawdźmy. Biały, pok-, spokojnie. dwanaście dni temu. Film jest trzynaście dni temu, to nie ma go. Przykro mi, panie Miku trzy dwa trzy trzy, no ale ja cię nie widzę tutaj. Nie masz publicznych subskrypcji, tak jak mówiłem. Powinieneś zasubskrybować mnie gdzieś około oś-, od osiemnastego, bo napisałeś, że subskrybuję cię od dzisiaj. No to niestety, no. Lecimy do nexta. Dobra. A więc kto będzie innym zwycięzcą? Jak chcesz, B M, możesz ze mną pojechać, bo ja jadę autem na siedemnastą trzydzieści. Dobra, drugi zwycięzca to... Uwaga, uwaga! Typegi! Subskrybuję cię od odcinka z piłkarem, a o twoim kanale dowiedziałem się, bo mi sam o nim powiedziałeś. Nie, <laughs> daj, daj, daj mi P S C. Gratulacje, Typegi! Subskrybujesz mnie, bo mogę to nawet sprawdzić.
Ale to nawet ostatnio widziałem. Kurde, tylko czy ja to znajdę teraz? No chyba tego nie znajdę. A, bo to jest zostanie dziewięćdziesiąt dni, to muszę dać od początku. No to sobie jednak musimy trochę poskrolować. Typegi. Subskrybuję kanał. Komentarz. Czyli publi- subskrypcje publiczne ma. Yy, od jakiego odcinka mnie subs- od jakiego czasu mnie subskrybuje? Od odcinka z piłkarą. Jak dowiedział się o kanale? Dowiedział się, bo ja mu powiedziałem. Na Discordzie jest, bo nawet mam moderatora. A więc co? Gratulacje Typegi. Zgłoś się do mnie na Discordzie, masz dwa tygodnie, żeby odebrać nagrodę. No i co? Czat. Wesołego Sylwestra i do następnych. Cześć!